Hejka!
Cześć, bardzo mi miło.
Tatiana.
Czym się zajmujesz, Tatiana?
A właśnie moja historia się zaczyna od tego, że przyjechałam do Polski 5 lat temu na studia. To wyglądało tak, że w ogóle nie rozmawiałam, nie mówiłam po polsku, nie wiedziałam żadnego słowa. Zaczęłam studiować prawo. To w ogóle ja prawie nic nie rozumiałam, o co chodzi na tych wykładach.
A jak w ogóle to zrobiłaś właśnie? Czy miałaś taki moment zwątpienia czy mobilizacji, że musisz się uczyć dwa razy więcej w sumie niż wszyscy, bo i język, i przedmiot?
Dla mnie to było bardzo motywujące i jak wszyscy mogą, jak Polacy mogą studiować po polsku prawo, no to ja będę mogła.
A teraz jak wygląda twoja kariera?
Teraz pracuję dla banku inwestycyjnego, pracuję właśnie dla rynku brytyjskiego i amerykańskiego. To jest też bardzo takie ciekawe.
Czy ten cel kariery już osiągnęłaś, czy jeszcze o czymś marzysz?
Cel jeszcze taki karierny to jeszcze nie, bo nie tak długo tutaj jestem. I jeżeli bym na przykład dostałabym taką nagrodę najlepszy prawnik roku albo w Polsce, <laughs> albo coś takiego, no to oczywiście, że można byłoby wtedy powiedzieć, że większy cel jest osiągnięty.
Gdyby ktoś cię zapytał, w jaki sposób można osiągnąć sukces w obcym kraju, w tym przypadku w Polsce, to co byś poradziła?
Trzeba wiedzieć tak na 100%, czego chcesz i do czego dążysz. Jeżeli masz tak trochę pomieszane w głowie, że inaczej bym chciała robić to, chciałabym robić to, to nie możesz skupić na czymś takim, co jest naprawdę ważne.
Czy miałaś jasno sprecyzowany cel, do którego dążyłaś, wiedziałaś, co chcesz robić?
Tak.
A czy spotkałyście się z takim stereotypem, że Ukraińcy i Ukrainki mają szansę tutaj tylko na prace fizyczne, prace proste, dla ludzi, którzy powiedzmy nie mają jakiejś edukacji? Czy tak w Polsce jest?
No ja miałam tak parę sytuacji w życiu, też słyszałam historii od znajomych. Nawet jak szukałam w sumie pracy w biurze, to też dostałam komentarze, że przecież ty jesteś z Ukrainy, a już chcesz takie stanowiska pracy, jakie nawet trudno czasami Polakom zająć.